Witamy na kanale N D E Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze N D E jest autorstwa Johna Davisa. Oto jego doświadczenie. Byłem w domu rodziców i jechałem na jednym z ich motocykli. Bardzo szybko pokonałem zakręt i przede mną pojawiła się wiewiórka siedząca na środku drogi. Aby na nią nie wpaść, wykonałem gwałtowny skręt w prawo i uderzyłem w drzewo. Uderzenie było bardzo silne, a lądując na ręce zerwałem ścięgna i musiałem poddać się operacji. Nigdy wcześniej nie miałem operacji i kiedy zaczęli podawać mi znieczulenie, poczułem, jak przechodzi ono przez całe moje ciało, w górę rąk, w ramiona, w dół szyi, do klatki piersiowej, a następnie do serca. W chwili, gdy dotarło do mojego serca, ono zatrzymało się. W tym samym momencie zamknąłem oczy i umarłem. Byłem klinicznie martwy przez siedem minut. Wtedy zaczęło się całe N D E, dokładnie w tej samej sekundzie, w której umarłem. W następnej chwili otworzyłem oczy i znalazłem się w najdoskonalszym i najpiękniejszym marmurowym budynku, jaki kiedykolwiek mogłem sobie wyobrazić. Po lewej stronie piękne, ozdobione drzwi lub tunele wydawały się być wyrzeźbione z marmuru. Na prawo od tych drzwi, w odległości około pięciu stóp, znajdowały się stoły, a każdy z nich miał cztery ławki wokół siebie, tak aby ludzie mogli usiąść na każdym końcu stołu. Podczas całego przeżycia słyszałem ciągle kogoś stojącego obok mnie, mówiącego do mojego lewego ucha, wyjaśniającego, co widzę. Powiedział mi, że ma na imię Alan i że jest moim przewodnikiem duchowym. Nie miałem pojęcia, co to oznacza. Powiedział mi, że pokaże mi drugą stronę budynku. Był on również wykonany z pięknego białego marmuru. Był jak korytarz, a kiedy spojrzałem w górę, zobaczyłem, że ten korytarz nie ma końca. Mój duchowy przewodnik powiedział mi, że to, na co patrzę, to centrum orientacyjne. W tym momencie nie myślałem o tym, że jestem operowany, że miałem reakcję alergiczną i że umarłem. Nawet nie przeszło mi to przez myśl. Byłem po prostu pochłonięty tym, co widziałem i po prostu go słuchałem.
Przy każdym z tych stołów siedziały dwie osoby. Mój przewodnik kazał mi podejść bliżej i zajrzeć do pierwszego tunelu. Mogłem zobaczyć gwiazdy, planety i galaktyki. Absolutnie magiczne doświadczenie. Z tego, co zrozumiałem, kiedy opuszczamy Ziemię i umieramy, nasze dusze przechodzą przez te tunele. Białe światło, które jest po drugiej stronie, jest wpuszczane do tych tuneli i w ten sposób ludzie są prowadzeni na drugą stronę. Mój przewodnik powiedział mi, żebym spojrzał w lewo na następne drzwi. Zobaczyłem wchodzącego mężczyznę. Trzymał prawą rękę na lewej stronie piersi, a mój przewodnik powiedział mi, że zmarł na atak serca. Wyglądał na bardzo oszołomionego, zdezorientowanego tym, co się działo, więc kobieta, która była przed jego drzwiami, wstała, podeszła, wzięła jego ręce w swoje i posadziła go naprzeciwko siebie przy tym stole. Wiedziałem i widziałem, że z nim rozmawia, ale byłem zbyt daleko, by usłyszeć, co mówiła. Jego wygląd zaczął się zmieniać. Był osiemdziesięcioletnim mężczyzną, kiedy wszedł do drzwi, ale kiedy rozmawiał ze swoją przewodniczką, stawał się coraz młodszy, aż do momentu, kiedy miał prawdopodobnie dwadzieścia lub trzydzieści lat. Jej zadaniem jako doradcy było pomóc ludziom pamiętać, że właśnie zakończyli życie i że są w domu. Niezależnie od tego, czy chcesz to nazwać niebem, czy życiem pozagrobowym, to jest nasz prawdziwy dom. Mój przewodnik wyjaśnił mi, że gdy dusza pamięta, dlaczego się narodziła, odzyskuje wszystkie swoje wspomnienia w momencie przekroczenia progu, a następnie pamięta, kim jest i wraca do swojego naturalnego stanu. Kiedy kobieta skończyła mówić, mężczyzna wstał, poszedł na prawo od stołu i zszedł trzema marmurowymi schodami do ogrodu. Te ogrody są absolutnie piękne, ale jest niesamowicie trudno opisać, jak piękne są w rzeczywistości. Ogrody były prawie jak żywe i to właśnie tam gromadzą się dusze. Te ogrody są jedyną rzeczą, której nigdy nie byłem w stanie nikomu odpowiednio wyjaśnić. Piękno tych ogrodów, kwiatów, drzew, roślin, trawy. Trawa jest bardziej zielona i żywa niż cokolwiek, co kiedykolwiek widziałem na ziemi. Kolory są absolutnie oszałamiające. To, co działo się z tym człowiekiem, to fakt, że gdy zszedł po tych trzech stopniach i wszedł do ogrodu, byli tam ludzie, wielu ludzi, którzy byli tam, aby go powitać, gdy wracał ze swojego życia. Przytulali go, całowali i witali go w domu, mówiąc: co za wspaniała praca, byłeś wspaniały, teraz znów jesteś w domu.
Powiedziano mi, że kiedy wracasz z ziemskiego życia, jest to duży problem dla tych po drugiej stronie, ponieważ ze wszystkich planet, na które możemy się udać, ta jest najtrudniejsza i wyjaśnię to później. Byłem więc w stanie zobaczyć to spotkanie. To było absolutnie niesamowite. Za każdym razem, gdy odchodzimy, gdy umieramy na ziemi, wchodzimy do tunelu i udajemy się do białego światła. Wchodzimy do tych centrów orientacyjnych, mówią nam, że byliśmy w jakimś życiu, ale teraz znowu jesteśmy dawnymi sobą i łączymy się z naszymi bliskimi. To było naprawdę niesamowite. Czasami ludzie nie potrzebują orientacji, ponieważ są znacznie bliżej drugiej strony niż inni. Dotyczy to zwłaszcza dzieci. Kiedy dzieci przekraczają granicę, nie potrzebują orientacji, ponieważ dopiero co stamtąd przybyły. Orientacja jest dla ludzi, którzy przeżyli długie życie i zapomnieli, skąd pochodzą, więc tutaj wkraczają doradcy. Spojrzałem w dół tego korytarza i ludzie przechodzili przez korytarze, przez te tunele. Było bardzo tłoczno. Ludzie cały czas przechodzili z jednej strony na drugą, a ci doradcy wstawali, przyprowadzali ich z powrotem do tych stołów i pomagali im się odnaleźć. Następnym budynkiem, który mi pokazano, był grecko-rzymski budynek z białymi kolumnami, pięknymi białymi kolumnami z przodu ustawionymi w okrąg i z kopułą na górze. Po wejściu mój przewodnik powiedział mi, że jest to miejsce, w którym planujemy nasze życie. Planujemy całe nasze życie z naszymi głównymi przewodnikami, zanim przyjdziemy do życia na ziemi. Nie rodzimy się przypadkiem. Zawsze istnieje cel, istnieje powód. Kiedy wszedłem, wszędzie były stoły, wszędzie byli ludzie, a mój duchowny przewodnik stał obok jednego z nich. Zobaczyłem dwa zwoje na stole, jeden z niebieską wstążką, a drugi z czerwoną. I na początku nie wiedziałem, co to jest. Mój przewodnik powiedział, że to są nasze zwoje, na których zapisujemy główne punkty naszego życia. Każdy pisze, gdzie będzie mieszkał, jacy będą jego rodzice, gdzie pójdzie do szkoły, na uniwersytet, jaka będzie jego kariera, czy będzie miał dużo pieniędzy, czy mało. Wszystko to jest wcześniej przygotowywane na tych zwojach. Wziąłem niebieski pergamin, otworzyłem go na stole i zobaczyłem, że jest na nim czarne pismo. To było jak papirus, to nie był zwykły papier. To był szorstki pergamin i było na nim napisane od góry do dołu w starym stylu pisania, kaligrafią. Próbowałem to przeczytać, ale nagle pergamin się zwinął. Mój przewodnik powiedział mi, że nie wolno mi go czytać, dopóki to życie się nie skończy. Ale próbował mi pokazać, że nasze życie nie jest przypadkiem. Wszystko jest zaplanowane z jakiegoś powodu i powiedział, że zapominamy o tym, ponieważ gdybyśmy wiedzieli, co powinniśmy zrobić, nie podejmowalibyśmy żadnych prób.
Następne miejsce, po którym oprowadził mnie mój przewodnik, wyglądało jak gigantyczny stadion piłkarski. Było ogromne, więc pokazał mi je jeszcze raz na zewnątrz, a potem weszliśmy do środka. Było pusto, nikogo tam nie było i miałem dziwne wrażenie, że w jakiś sposób wszystko, co mi pokazano, zostało wcześniej zaplanowane. Jak inaczej mogliby zabrać mnie w tę podróż, która trwała tylko siedem minut i pokazać mi to wszystko? Czułem się, jakbym był tam przez godzinę, ale byłem martwy tylko przez siedem minut. Wracając do stadionu, wszedłem i zaczęliśmy iść wśród tysięcy krzesełek. Ten budynek wyglądał jak planetarium i miał okrągły dach. Usłyszałem głos, to nie był mój przewodnik. Był to inny głos dochodzący za moich pleców i mówił: idź i usiądź, a my zaczniemy. Pomyślałem, że to będzie naprawdę interesujące, więc usiadłem i wszystkie światła zgasły. Było bardzo ciemno i nagle głos za mną powiedział: to właśnie widzicie wy, ludzie na ziemi, kiedy patrzycie na gwiazdy. Na suficie planetarium pokazano mi wszystkie nasze planety: Marsa, Saturna, Urana, Neptuna, Jowisza, wszystkie nasze planety wraz z gwiazdami. I pomyślałem, to prawda, kiedy patrzymy na gwiazdy, to właśnie to widzimy. Nagle wszystkie planety zniknęły, nasz Układ Słoneczny zniknął i jedna planeta po drugiej zaczęła pojawiać się na szczycie planetarium. Niebieskie planety, czerwone planety, żółte planety, brązowe planety, tysiące i tysiące. Głos powiedział mi, we wszechświecie jest więcej życia, niż możesz to sobie wyobrazić. Oznaczało to, że istnieją nie tylko planety takie jak Ziemia, ale także planety poza naszą galaktyką, poza Drogą Mleczną, na których możemy żyć. Podczas tej sesji powiedziano mi, że to duży problem, kiedy idziesz na spotkanie wracając z ziemskiego życia, ponieważ Ziemia jest uważana za najtrudniejszą ze wszystkich planet. Mamy wojny, głód, bezdomność, mamy wszystkie te negatywne rzeczy, które się dzieją. Tutaj nie ewoluowaliśmy do punktu, do którego rozwinęły się inne planety i musimy radzić sobie ze stratą, utratą ukochanej osoby, utratą dziecka. Te rzeczy nie zawsze zdarzają się na innych planetach, a życie na Ziemi jest najtrudniejsze. W tym momencie byłem po prostu oszołomiony. Nie miałem pojęcia, co się dzieje, a teraz pokazywali mi to, z czym mamy do czynienia po drugiej stronie. Mój przewodnik zabrał mnie następnie do biblioteki i był to największy budynek ze wszystkich. Wyglądał jak Pantenon, znowu z marmurowymi kolumnami na całej długości. Tak długimi, że nie mogłem zobaczyć końca. Było tam sto białych marmurowych schodów. Wszystko wydawało się być zrobione z pięknego, nieskazitelnie białego marmuru.
Wchodząc po tych schodach, nie zdawałem sobie sprawy, co to jest, dopóki nie znaleźliśmy się w środku. Były tam regały z książkami, półki z księgami, które miały prawdopodobnie od dwudziestu do trzydziestu stóp wysokości, pełne książek jak okiem sięgnąć i ludzie siedzący przy stołach. To miejsce było pełne aktywności. Ludzie siedzieli i studiowali, patrzyli na książki, o których rozmawiali. Mój przewodnik powiedział mi, że to miejsce nazywa się rejestry Akaszy, gdzie przechowywana jest cała wiedza. Podobnie jak w naszych bibliotekach na ziemi były tu pokoje, do których można było wejść i odbyć prywatne sesje lub wygłosić wykład. Nauka i rozwój są bardzo ważne i mają miejsce zarówno na ziemi, jak i po drugiej stronie. Jedną z najbardziej interesujących dla mnie części mojego doświadczenia pre-morte było, kiedy mój przewodnik zabrał mnie na lewą stronę biblioteki i mogłem zobaczyć, że na całej stronie są obecne pokoje, a schodząc dwa kroki w dół była kanapa. W każdym z tych pokoi przed kanapą znajdował się ekran. Wewnątrz jednego z tych pokoi zobaczyłem siedzącą kobietę ubraną w fioletową sukienkę z długimi, kruczo-czarnymi włosami, które sięgały jej do pasa. Oglądała ona wideo z wydarzeń, które miały miejsce podczas wojen rdzennych Amerykanów w dziewiętnastym wieku z kawalerią Stanów Zjednoczonych. Pamiętam, że pomyślałem sobie, jak to możliwe, żeby mogła oglądać coś, co wydarzyło się w czasach, gdy nie mieliśmy kamer, nie mieliśmy jeszcze wideo. Jak mogła to oglądać? Mój przewodnik powiedział mi, że wszystko jest nagrywane. Bóg nagrywa wszystko, co dzieje się w naszym życiu. Dziewczyna badała tę część historii Ziemi. W tych pokojach poza biblioteką można było nie tylko oglądać historię na żywo, ale także wejść w historię, posmakować jej, powąchać i zobaczyć, jak to było w tym okresie historii, w dowolnym jej momencie, jak w hologramie. Następnym budynkiem, który odwiedziłem, był kwadratowy budynek z kolumnami z przodu i powiedziano mi, że ludzie przychodzili do tego budynku, aby dokonać przeglądu swojego życia. Najwyraźniej więc za każdym razem po zakończonym życiu, kiedy wracamy na drugą stronę, przechodzimy przez coś, co nazywa się przeglądem naszego życia. Weszliśmy więc do środka. To było jak teatr, ale w tym budynku był nie tylko ekran kinowy, ale cała seria ekranów dookoła w dużym okręgu, także wszędzie, gdzie spojrzałem, widziałem jeden.
Mój przewodnik powiedział mi, że to tutaj przeglądamy nasze życie. Nagle każdy z tych ekranów rozświetlił się, jakby pokazywały film, a dotyczył on mojego życia. Mówiono o dzieciństwie, dorastaniu, były moje lata szkolne w szkole podstawowej. Film mojego życia na tych ekranach do momentu, w którym miałem dwadzieścia jeden lat. Wszystkie rzeczy, które zrobiłem, ludzi, których widziałem, rozmowy, które odbyłem, lata dorastania. Mogłem więc zobaczyć wszystkie te aspekty mojego życia i to jest właśnie to, co nazywamy przeglądem życia. Każdy ma taki przegląd i istnieje przekonanie, że ludzie są oceniani, ale kiedy patrzysz na te przeglądy, nie jesteś absolutnie oceniany. Nikt nie jest z tobą, z wyjątkiem twojego duchowego przewodnika, który ci pomaga. Oceniasz, czy nauczyłeś się tego, czego chciałeś się nauczyć, przybywając na ziemię. Zostałem zabrany do innego budynku, bardzo podobnego do tego, w którym właśnie byliśmy. I był to okrągły teatr, ale był tam tylko jeden ekran, który służył do oglądania poprzednich wcieleń. W rzeczywistości mamy zdolność powracania do życia więcej niż jeden raz. Reinkarnacja jest tak samo realna jak nasze życie. Na tym ekranie mój przewodnik chciał mi pokazać kilka wcieleń, więc ekran nagle się rozświetlił i rozpoczął się film. Było życie, w którym byłem mnichem w klasztorze, miałem na sobie czerwoną szatę, a moim zadaniem było nauczanie dzieci o buddyzmie. A następnie przeszedłem do życia rybaka, w którym miałem sieci i starą poszarpaną łódź. Ostatnim życiem, które mi pokazał, było życie sprzedawcy butów. Miałem taczkę, którą pchałem po brukowanej drodze. Widziałem go tak, jak teraz widzę ciebie. To było po prostu niesamowite. Pokazał mi, że mamy nie tylko jedno życie, ale Bóg dał nam szansę na tyle żyć, ile chcemy się uczyć i rozwijać. Wiem, że może to być naprawdę dziwny pomysł dla niektórych ludzi, którzy dorastali w religii katolickiej, ale reinkarnacja jest naprawdę prawdziwa i to sprawiło, że zaparło mi dech w piersiach. Dotarliśmy na łąkę z pięknymi górami i falistymi wzgórzami. I nagle zobaczyłem zwierzęta skaczące po wzgórzach. Mój przewodnik powiedział mi, że każde zwierzę, które kochałeś lub które ktoś kochał, jest po drugiej stronie. Kiedy tam stałem, zobaczyłem dwa moje psy i dwa moje koty biegnące w dół wzgórza. Wszystkie zwierzęta bawią się razem, dopóki ich ukochani z ziemi nie przejdą na drugą stronę i nie wrócą po nie. Ogarnęło mnie niesamowite uczucie miłości, widząc je wszystkie czekające na ciebie, bawiące się ze sobą i szczęśliwe.
W końcu mój przewodnik zabrał mnie na pole. Kiedy tam stałem, podszedł do mnie inny mężczyzna. Był około pięciu stóp ode mnie i był tak jasny, że nie mogłem zobaczyć jego twarzy. Widziałem tylko, że miał na sobie białą tunikę ze złotą szarfą wokół talii. Spojrzał na mnie, podniósł ręce i powiedział: musisz im powiedzieć, że śmierć nie istnieje. Powiedział mi, a ja poczułem w sercu, że muszę wrócić do mojego ziemskiego życia i powiedzieć ludziom to, co wiem, i powiedzieć im, że śmierć nie jest prawdziwa. Nikt tak naprawdę nie umiera. Muszę im powiedzieć, że nie ma śmierci. W tamtym czasie nie wiedziałem, kim on był, ale myślę, że to był Jezus. Nie zdradził mi swojego imienia. Po przeżyciu mojego doświadczenia mówię ludziom dokładnie to, co mi powiedział, a teraz, gdy mamy internet, coraz częściej mogę dzielić się swoimi doświadczeniami. Gdy tylko to powiedział, obudziłem się w szpitalu, a wszyscy lekarze patrzyli na mnie z góry i mówili: on wrócił, wrócił. Byłem fizycznie martwy przez siedem minut i to jest szalona rzecz, której nie rozumiem. To, co przeżyłem, było dwugodzinną podróżą na drugą stronę. Jak mogli pokazać mi to wszystko w siedem minut? To kawałek mojego życia, którym dzielę się z każdym, kto chce o tym usłyszeć. Ostatnim przesłaniem, z którym chciałbym Cię zostawić, jest to, że istnieją wszelkie powody, aby myśleć, że na ziemi będą się działy straszne rzeczy, z którymi będziemy musieli się zmierzyć, ale nie będzie to trwało wiecznie. Bez względu na to, kogo straciłeś w swoim życiu, czy była to ukochana osoba, dziecko, współmałżonek, nigdy nie trać nadziei, ponieważ będziesz z nimi ponownie i będziesz z nimi przez całą wieczność. Nigdy więcej ich nie stracisz, więc zawsze miej nadzieję. Dziękujemy za wysłuchanie. Kończymy prezentem dla Ciebie. Cytatem z Rudolfa Steinera. Triumfujący duchu, spal bezradność przykutych i chwiejnych dusz. Spal egoizm, rozpal współczucie, aby bezinteresowność, strumień życia ludzkości mógł płynąć jako źródło duchowego odrodzenia.